Cześć, tu Magda z Ami Little Creature. W dzisiejszym odcinku warsztatu amigurumi opowiem Wam w skrócie o trzech projektach, trzech zabawkach, które ostatnio wykonałam. Mój synek zbierał e, zabawki z gangu fajniaków z Biedronki i akurat tych trzech mu brakowało. Dlatego postanowiłam, że zrobię mu niespodziankę i dla niego je wykonam. E, Piesek Piotruś w całości e, wykonany na szydełku, oczka filcowe, wszystkie te zabawki mają oczka filcowe. Foka Frania, filcowa, filcowe oczka, szydełkowa, płetwy są wykonane z materiału minki na maszynie do szycia, ale o tym jeszcze Wam za chwilkę wszystko opowiem. I kropelka w całości została uszyta. Będę w kolejności opowiadała takiej, jakiej w tej chwili Wam je wymieniłam, czyli najpierw opowiem o piesku, później o foczce, a na końcu o kropelce. Zachęcam do subskrybowania kanału. Wzory na te wszystkie projekty znajdziecie na moim blogu. Wzory są oczywiście darmowe i do użytku osobistego. Zapraszam do oglądania. Piesek Piotruś został wykonany z trzech rodzajów włóczek, ponieważ akurat miałam takie w swoich zapasach. Możecie wykonać tę czarną i białą część tą samą włóczką. Do noska użyłam Alize Softy, czarna, bo akurat ona fajnie prezentuje się, jest bardzo milutka i nie widać tak dokładnie miejsc wkłucia, gdzie dokładnie wkuwałam włóczkę, bo to wszystko ładnie się zlewa. Czarna włóczka to jest włóczka Yarn Art Mink. Użyłam jednego motka, ale akurat do wykonania ogona niestety zabrakło mi, już w całości zużyłam jeden motek. Jak chcecie większy ogonek, czy może w inny sposób szydełkujecie, nie tak ściśle, bo akurat szydełkowałam dość ściśle, to może Wam zabraknąć, to polecam dokupić dwa motki na wszelki wypadek. Biała włóczka to jest włóczka Nako Paris, Paris, jeden motek. Tę włóczkę wykorzystałam w projekcie sowy, wzór od Little Owl's Hat. Sowę omawiam również na moim kanale, więc zachęcam do obejrzenia tego filmiku w jednym z warsztatów amigurumi. Um, tutaj Alize Softy czarna i um, czarny kordonek do wyszycia buźki. Pokażę Wam, jak wyszyć taką buźkę za chwilkę też. A do wykonania oczu na początku zrobiłam oczy szydełkowe, później oczka filcowe. Wzór na oczka, jeśli chodzi o wykrój, znajdziecie go na moim blogu we wzorze, w wykroju na kropelkę albo na foczkę, więc tam zajrzyjcie również. Użyłam szydełka dwa i pół milimetra.
A do zrobienia tych refleksów białej farby do tkanin i cienkiego pędzelka, żeby namalować takie kropeczki. Jeśli chodzi o włóczkę Nako Paris, ona jest bardziej włochata, jak się szydełkuje po lewej stronie, dlatego możecie wywrócić ten pyszczek, bardzo łatwo się go wywraca. Pyszczek składa się z dwóch części, ta cieńsza, górna i y, część właściwa, owalna. Y, Najpierw po wykonaniu pierwszej i drugiej przyszyłam ten, ten cienki element tutaj do y, pyszczka i przyczepiłam pyszczek szpilkami do głowy, żeby dobrze go rozplanować. Najlepiej już mieć wtedy gotowe oczy, żeby też z oczkami to wszystko rozplanować. I na końcu zrobiłam haftowanie noska i buźki. To samo dotyczy um, łapek. Jak wyszydełkujecie łapki, y, możecie też wyczesać równie dobrze, zamiast odwracania, wyczesać je rzepem i będzie wtedy bardziej włochato. I przyczepiłam szpilkami. Tutaj widzicie takie rogi, jak, jak na planie tutaj kwadrat wychodzi. W rogach są przyczepione łapki, tak można to sobie sprawdzić. Musicie zobaczyć, czy stoi Wam dobrze piesek na czterech łapkach i wtedy przyszyjcie. Oczywiście nie zapomnijcie o wypełnieniu. Pyszczek przed zamknięciem otworu, jak szyjecie, włóżcie wypełnienie i dopiero później, później go zaszyj, zamknijcie ten otwór. Uszy nie są w ogóle wypełnione, one są bardzo milutkie i trzymają kształt. Ogonek wykonałam na końcu, zaczęłam go robić włóczką czarną, ale później już skończyła mi się ta włóczka, więc doszydełkowałam włóczką Nako Paris w kolorze białym i tak ten piesek wygląda. Teraz pokażę Wam, jak wyhaftować pyszczek. Najpierw w skrócie powiem, jak wyhaftować nosek. Włóczka Alize Soft jest lepsza, ja tylko tak szybko kordonkiem Wam tutaj pokażę. Najpierw naszkicujcie sobie trójkąt i możecie go wypełniać takimi em, pionowymi ściegami, albo od dołu, albo od góry, jak Wam wygodnie. Tak od dołu robię, dolnego wierzchołka, ale równie dobrze możecie robić w tę stronę. Tak może jest nawet lepiej. Akurat tak tylko zamarkuję szybko, żeby przejść zaraz do pyszczka. Tak, tak. Podczas szydełkowania, podczas haftowania kształtujcie go, napnijcie odpowiednio włóczkę. Możecie również tutaj od góry zarysować.
Tą górną część, żeby była równa. No i dalej wypełniajcie sobie pionowymi takimi liniami zbiegającymi się tutaj w tym punkcie, tak. Jak już to będzie zrobione, to weźcie czarny kordonek, albo jak chcecie tę samą włóczkę możecie wykorzystać. No i zaczynamy. Na blogu znajdziecie taki schemat. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj są ściegi muszelkowe, już pokazuję Wam, jak to zrobić, z angielskiego scallop stitch, czyli tak, przybliżę sobie tutaj troszkę, żebyście widziały, widzieli i wkuwam w tym punkcie pierwszym, wyprowadzam w punkcie drugim i jeszcze raz wkuwam w pierwszym i wyprowadzam w drugim. Może macie swój sposób na haftowanie takich elementów, to wykorzystajcie oczywiście. Ja tylko Wam pokazuję jedną z możliwości. I teraz nie wkuwam w drugim, tylko nad pyszczkiem przeprowadzam nitkę, kordonek. Będzie dwa, trzy, cztery, cztery. Bo na blogu podałam Wam również kierunek wkucia igły, czyli dwa, trzy, to jest trzeci punkt i cztery, cztery. Nieco niżej centrum między punktem drugim a trzecim. Tutaj odrobinkę nie napinajcie tak tej nitki, żeby stworzył się ładny łuk. I cztery, cztery, ponieważ wkuwam bardzo blisko czwartego punktu i w ten sposób tworzy się ścieg muszelkowy. W ten sposób można bardzo ładnie wyhaftować uśmiechy w Waszych zabawkach. I dalej kolejna seria to będzie dwa, pięć, sześć, sześć, czyli dwa, pięć, sześć i sześć. Jeżeli nie jesteście pewne, pewni, jak, żeby równo Wam wypadło. Akurat tutaj robiłam szybko i trochę krzywo mi to wypadło, no ale wiecie, o co chodzi już mniej więcej. To sobie przyszpilkujcie, szpilki sobie włóżcie, żeby wiedzieć, w których miejscach się wkuwać. No i zakończamy. I tak mniej więcej to wygląda. Tu macie fokę Franię. Do wykonania foki jako główną włóczkę wykorzystałam Yarn Art Happy, jeden motek, kolor szary siedemset siedemdziesiąt osiem. Szydełko dwa i pół milimetra do wszystkich tych zabawek, podobnie jak w przypadku słodziaków, które wykonałam.
Wiem, że ta włóczka jest no nieco zbyt gruba do szydełka dwa i pół milimetra. Szydełkowałam bardzo ściśle, żeby rozmiar tych zabawek był mniej więcej podobny. Oczywiście możecie wykorzystać jakąkolwiek włóczkę chcecie. Ja akurat miałam w swoich zapasach taką włóczkę Yarn Art Happy, ona bardzo ładnie się mieni. Szaro, szaro-niebieski kolor z drobnymi takimi srebrnymi, srebrną nitką. Tej włóczki użyłam do wyszydełkowania zakochanych misiów, które również, tutorial również znajdziecie na moim kanale. Jeśli chodzi o nosek, nosek i tutaj buźkę również wyhaftowałam włóczką czarną Alize Softy. Nosek możecie też zrobić filcowy i go przykleić lub przyszyć. Wykrój znajdziecie na moim blogu razem z wykrojem na płetwy i na oczka filcowe. Jeśli chodzi o płetwy, są wykonane z materiału uszyte na maszynie. Na moim blogu znajdziecie wykrój, ale bez naddatku na szwy, więc jeszcze dodajcie około jednego centymetra zapasu, jak będziecie odrysowywać na materiale. Chyba że robicie filcowe płetwy, to wtedy odrysujcie i pokażę Wam za chwilę, jak możecie je zszyć ściegiem dzierganym, jeśli nie macie możliwości szycia na maszynie. Żeby pokazać Wam, jak zszyć dwa elementy, wzięłam kawałek filcu, czarny kordonek. Wygląda to mniej więcej tak. Wkuwam tutaj igłę. W wersji angielskiej tego filmiku pokazuję, jak wykonać ten ścieg nitką podwójną. I teraz tutaj wkuwam mniej więcej w tym samym miejscu i przez tę pętelkę przewlekam w ten sposób. I mniej więcej w odstępie pół centymetra przez obie warstwy filcu i przez tę pętelkę. W języka, w języku angielskim blanket stitch. Tym ściegiem zszyłam również Numberjacki. Możecie zobaczyć ten filmik i tam też pokazuję, jak wykonać ścieg dziergany. Wygląda to mniej więcej tak. Polecam drobne kropki sobie tutaj narysować i wtedy będziecie wiedzieli dokładnie, wiedziały, jak Jak wkłuć, gdzie wkłuć igłę. Więc ja tak szybko tylko Wam zamarkuję, jak to wygląda. Wracając do foczki, mówiłam już o głowie, tułowiu, natomiast pyszczek wykonałam włóczką kremową Yarn Art Mink. Jest przemiła ta włóczka, gorąco polecam. I podobnie jak w przypadku pieska Piotrusia, wykonałam pyszczek, przyczepiłam szpilkami przed przyszyciem, razem z oczkami najlepiej to już zrobić, żeby dobrze rozmieścić te elementy. Przed zamknięciem otworu włożyłam wypełnienie, żeby ten pyszczek dobrze ukształtować. Zamknęłam otwór i na końcu wyhaftowałam nosek i buźkę. Sposób haftowania tej buźki podobnie jak w przypadku pieska Piotrusia. Natomiast początek pyszczka, za chwilkę Wam tu pokażę. Na moim blogu znajdziecie taki schemat. Jest to schemat okrążenia pierwszego na pyszczek. Cztery oczka łańcuszka. Tu jest oczko z tym X-em początkowe. jeden, dwa, trzy, cztery. Następnie w drugim oczku od szydełka przerabiam jeden półsłupek, później jeden półsłupek, czyli mamy dwa półsłupki i w ostatnim, czyli tym jakby początkowym, pięć półsłupków w jednym oczku i wracam po drugiej stronie łańcuszka, dwa półsłupki i tutaj, gdzie jest ta, to oczko, em, pięć półsłupków i w ten sposób przerabiam dookoła. Pyszczek jest wykonany taką włóczką puchatą, więc ja, ponieważ zazwyczaj jak się szydełkuje taką puchatą włóczką, na lewej stronie jest najwięcej włosków, jest bardziej włochata tamta część, więc również wywróciłam na lewą stronę, schowałam nitkę, schowałam tę włóczkę początkową i mam taką, taki puchaty pyszczek. Oczka wykonane podobnie jak w przypadku pieska Piotrusia, filcowe, filc kawałek czarny, biały, a tutaj te kropeczki namalowałam białą farbą do tkanin z użyciem drobn-, cieniutkiego pędzelka. Tutaj widzicie wykrój na płetwy, nos, oczy, który jest też na moim blogu. Płetwa tylna i dwie płetwy przednie, razy cztery, ponieważ tutaj jest ta strona górna, dolna zszyte razem i druga strona również w odbiciu lustrzanym.
Otwór jest w tym miejscu, tak jak tu widzicie, zostawiony do przyszycia do tułowia. Zanim przyszyjecie, do, dobrze rozplanujcie sobie, żeby wypadły mniej więcej po obu stronach. Przyczepcie szpilkami, zwłaszcza te płetwy boczne, żeby zobaczyć, jak to się układa. A jeśli chodzi o sposób szycia, ja przyszyłam do tułowia ściegiem krytym, ściegiem drabinkowym inaczej, z angielskiego ladder stitch. I teraz Wam pokażę, jak to robić. Tutaj widzicie zawinięcie materiału w ten sposób. Na blog, na YouTubie, na YouTubie możecie znaleźć wiele filmików. Jest to bardzo popularny ścieg kryty, ponieważ nitka nie jest wtedy widoczna. Mam tutaj te brzegi, wkuwam na brzegu, czyli tu jest jeden brzeg i na brzegu przeciwnym również. Z kawałkiem filcu średnio to może wyglądać, jest dość gruby, ale złapiecie pewnie zasadę, jak to się robi. I znów na tym brzegu, na tym złamaniu wkuwam poziomo igłę, najlepiej w kolorze tkaniny, ja tu w kolorze kontrastowym, żeby dobrze, żebyście dobrze widziały, widzieli. Przerobię kilka takich ściegów, tworzy się, zobaczcie, taka drabinka. No, coś mi tu. I jak pociągniemy za nitkę, to ładnie to wszystko się kryje i połączą się dwa brzegi. Nie robiłam tego aż tak dokładnie, tylko chciałam, żebyście złapali, o co w tym chodzi. W każdym razie ta nitka nie będzie widoczna, jak się dobrze tutaj wkuje po przeciwległych stronach materiału. I tak to mniej więcej się prezentuje. Jeśli chodzi o płetwy, to tu wkuwałam najpierw tę stronę razem z tułowiem, obróciłam i znowu drugą stronę łączyłam z tułowiem, tym ściegiem drabinkowym. Jest to w ogóle, miejsce zszycia nie jest widoczne. To samo z tą płetwą i z tą płetwą także. Wkuwam w tę stronę, tutaj po tej stronie razem z ogonkiem, oczkami szydełkowymi i po tej stronie materiał łączę z wyszydełkowanym tyłem. Nos możecie, tak jak mówiłam, wyhaftować albo wykorzystać wykrój, który tutaj Wam przedstawiłam. I to, co jeszcze foka ma, wyhaftowane brwi. Wkuwamy igłę, później w tym punkcie drugim, jeszcze raz w tym i w tym i przechodzimy do tej strony. Tu również są takie drobne kreseczki włóczką Alize Softy. A tu widzicie kropelkę Ksenię. Jeśli chodzi o materiał, wykorzystałam za mały kombinezon mojego synka w kolorze niebieskim. Milutki w dotyku, pluszowy. Tak samo do oczek filc, czarny, biały. Kropeczki zrobione farbą i cienkim pędzelkiem. Wyhaftowałam kordonkiem usta, ścieg muszelkowy. I tutaj macie wykrój. Na moim blogu już jest bez tych moich drobnych potknięć przy rysowaniu. Tutaj macie przód. To jest przód. Tutaj trzeba zaszyć ten, to wycięcie. Wycięcie jest po to, żeby odrobinkę się zaokrąglał przód kropelki. Razy jeden. Tutaj macie tył razy dwa. Tutaj jest to linia szycia. To jest to miejsce. Prawa część, ta prawa i lewa w odbiciu lustrzanym. I to najpierw zszyte. Jak mamy przód gotowy zszytym tym mm, fragmentem i tył zszyty mm, po całości, żeby były, było kształt kropli, e, to wtedy szyjecie przód i tył po całości, zostawiając otwór na dole do włożenia wypełnienia. I zostaną tylko rączki, łapki, nóżki. E, rączki razy cztery. Aha, i tutaj zostawcie sobie otwór. Otwór zszywam ściegiem krytym i te rączki tak przyszywam. To są dwie części, górna, dolna, górna, dolna, zszyte dookoła, a jak już mam je gotowe, oczywiście po przyczepieniu najpierw szpilkami wszystkich elementów, żeby zobaczyć, czy dobrze są umieszczone, to zaczynam szycie. Wkuwam igłę z nitką przez ramię, poziomo, przez tą wewnętrzną część i przez całość tułowia wyjmuję igłę i również wkuwam przez wewnętrzną część naokoło, tak żeby powstało Wam w ten sposób idzie kierunek igły i dzięki temu można później ruszać rączkami. Jest to taki rodzaj połączenia mm, ruchomymi stawami, ale z użyciem Ja używam tutaj chyba bawełnianej włóczki, żeby to było mocniejsze połączenie. Nawet jej tak dobrze nie widać. Tutaj jakiś fragment się zaznacza. Ja odrobinkę zaciągnęłam, tak z kilka razy, trzy, cztery i później ukryłam tę nitkę we wnętrzu. Nogi są przyczepione ściegiem krytym, one nie są już ruchome. Otwór jest w tym miejscu, żeby włożyć wypełnienie, bo w rączkach otwór w tych miejscach takich bocznych zszyty ściegiem krytym, żeby można było tutaj przeszyć po całości, żeby rączki się ruszały. A tu macie też wzór na białe oko, czarne, czarną źrenicę, a te kropeczki narysowane farbą akrylową. I to tak wygląda. Bardzo prosta w wykonaniu. Szyłam ją bardzo szybko um, na maszynie, więc jeżeli macie taką możliwość, to polecam spróbować. Tak prezentują się gotowe zabawki: piesek, foka, kropelka. Polecam spróbować zrobić według mojego wzoru, moich wykrojów. I bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku. Zachęcam do subskrybowania kanału, subskrybowania mojego bloga. A jeśli nie będziemy się słyszeli do świąt, życzę Wam również wesołych świąt, spełnienia marzeń i wszystkich postanowień noworocznych. I do zobaczenia w kolejnych filmikach i tutorialach. Cześć!